Wspinam się ścieżką do twierdzy OWECZ. Twierdza jest położona na płaskowyżu skalnym. Zaraz tam dojdziemy. Na to wzgórze, na to wzniesienie prowadzą takie kamienne schody, a dookoła wąwozy. Piękne, słoneczne popołudnie. W zasadzie to jest jeszcze godzina przed południem. Tuż przed południem. A oto informacje. Listopad mamy, więc kolorystyka liści jest jesienna. To jest jedna z bram, jak widać, a twierdza pochodzi z trzeciego wieku naszej ery. Kamienne schody są dość szerokie, są poręcze obu, po obu stronach i z lekką zadyszką można wejść na to wzgórze i zaraz zobaczymy piękny widok. Ukrywam, nie ukrywam, że już tu byłem, więc chyba widok mnie nie zaskoczy, ale sam środek listopada, no to przede wszystkim kolory. O, i nawet zielona trawa. A tu jedno z miejsc archeologicznych odkryć. A tutaj pewnie były jakieś grobowce, które jak widać pozalewane wodą, ponieważ ostatnio padało dużo.
W tą stronę jest od wschodniej strony jeden wąwóz, a po stronie zachodniej drugi, w którym to jest okazałe miasto PROVADIA. Tam jest wieś u góry z ładną cerkwią, a tutaj widać te schody, którymi wchodziłem. Jest słoneczko, więc spacer jest bardzo przyjemny. Poczytamy co nieco o tym miejscu. To był metropolitalny kościół. Gdzieś tu w pobliżu jest studnia. Nie wiem, czy to nie jest to zabezpieczone. Podobno studnia ma siedemdziesiąt dziewięć metrów głębokości. W jaki sposób została wydrążona, wykopana, jeżeli w trzecim wieku jeszcze nikt nie dysponował takimi możliwościami jakichś maszyn, wierteł czy innych urządzeń, narzędzi do kopania. I właśnie wspomniane miasto PROVADIA. Podoba mi się bardzo nazwa tego miasta. Miasteczko jest częściowo już opuszczone, zaniedbane, ludzi dużo ubywa, ale twierdza góruje nad miastem. No w zasadzie ruiny. Ruiny, które pamiętają Bizancjum, no oczywiście wcześniej Cesarstwo Rzymskie i czasy Imperium Trackiego, później Bizancjum i czasy średniowiecza. A trzeba zaznaczyć, że tutaj działa się historia również związana z polskim królem, który dorobił się przydomku Warneńczyka. Władysław Warneńczyk, tak tutaj go nazywają i w Polsce też często, ale to jest słynny król, król Władysław Jagiellończyk, Władysław trzeci. I on w młodym wieku toczył tutaj bitwy z Turkami. W tym miejscu właśnie krążą wiadomości na stronach bułgarskich, że tutaj nawet w celu, żeby ta twierdza nie dostała się w ręce tureckich najeźdźców, zniszczono częściowo dostęp do tej twierdzy. Twierdza była na takim wzgórzu, bardzo niedostępna, ale jednak metody i techniki walki Imperium Osmańskiego były bardzo skuteczne, więc obawiano się, że zostanie zdobyta i ponoć król e, zdobył się na nieprzyjemną rzecz, ale zaakceptowaną przez społeczność bułgarską, żeby tą twierdzę zniszczyć. Tam dalej opowiem trochę o moście, który tam był, drewniany, który zabezpieczano e, wzniecanym pożarem w postaci zalewanego tłuszczu zwierzęcego i żeby się nie dostać na drugą część tego, tej twierdzy, tego miasteczka warownego. Idziemy może na tamtą stronę. Przejeżdża pociąg na dole, widać go doskonale. A tutaj strome ściany, klify, które naturalnie broniły dostępu do twierdzy. Czasami są to wyższe urwiska, tutaj może jest około dwudziestu metrów, ale bywają tu wyższe, dochodzące do trzydziestu, ale sama e, ta wyżyna skalna wznosi się na około dwustu metrów od miasta, od ulic, które tam widać. Powiewa oczywiście bułgarska flaga. Ja pójdę w tamtą stronę, tam jeszcze jest krzyż, który góruje nad okolicą i jest też tutaj wiata wypoczynkowa, która jakby e, spoczywa na urwisku od strony wschodniej, bo tam też jest część, gdzie są ostre zbocza. Dzisiaj jest sobota, więc pojawiają się turyści. Ja tu już byłem chyba trzykrotnie i niewiele tu można spotkać ludzi. Tu jest kolejna jakby studnia i teraz nie wiem, która jest ta właściwa. Ta, która ma taką głębokość. Ciężko jest tam zobaczyć cokolwiek, bo, ponieważ jest czeluść, a część jest zalana wodą. Aha, jest kolejna, czyli trzecia studnia. I czy to nie jest ta, którą szukałem wcześniej? Tak, wreszcie pojawił się napis, bo ostatnio jak byłem, nie było tego napisu. Dotarłem do właściwej studni, tej najgłębszej w twierdzy Owecz. siedemdziesiąt dziewięć metrów faktycznie głębokości i została wykonana jakąś ciekawą techniką, którą tutaj chyba lekko zaprezentowana jest ta e, obrazkowa informacja. Napęd, jak widać, osiołek i wyciągane kamienie metodą kołowrotu.
Czyli tamte dwie, co wcześniej znalazłem, nie były właściwe. Jeszcze raz popatrzymy sobie na miasto PROVADIA, które leży w wąwozie, dookoła klify. Trzeci wiek naszej ery, czyli jeszcze wcześniej niż słynna twierdza Rusokastro. Ta twierdza też jest odbudowywana, w sensie no, ruiny są rzeczywiście e, zniszczone. Zniszczona jest część muru, która otaczała tu tą część w kierunku e, tych stromych zboczy. A tutaj był kiedyś most, który w wczesnym średniowieczu był nie do zdobycia, ponieważ tutaj, jeżeli się pojawiali jacyś wrogowie, to wylewano ze specjalnych beczek, pojemników tłuszcz roślinny, przepraszam, tłuszcz zwierzęcy, który zapalano i wzniecano ogień, który bardzo utrudniał przy zdobywaniu tych terenów. Tutaj część odbudowana, jakby nad tym mostem, a pod tymi murami jest przejście, jakby tunel. No i tu się objawia ładny widok. I ten widok często zamieszczany w internecie czy na informacjach, w informacjach dotyczących tej twierdzy kojarzy się często jakby z fragmentem muru chińskiego i faktycznie to tak można skojarzyć. Oczywiście w dużo mniejszej skali. Oj, i urwisko, nad którym jesteśmy. Widać czubki drzew w kolorach listopadowych.
Lekka mgiełka dookoła i strona wschodnia, czyli też klify. I tam widać parking, na którym postawiłem samochód i tam jest kiosk, gdzie kupuje się bilety. Bilet kosztuje cztery lewa. Można przyjechać o każdej porze roku i wejście jest tymi schodami, które pokazałem wcześniej. A odległość do najbliższego dużego miasta, do Warny, mamy około pięćdziesiąt kilometrów. I schodzę może tą stroną, zawsze po drugiej stronie, żeby zrobić pętlę. Zawsze jest wtedy ciekawiej. Nie wiem dlaczego, ale tu nie ma zejścia. Tutaj nie da się zejść, trzeba iść na drugą stronę, żeby schody znaleźć. Dobrze, idziemy szukać schodów. Ale jeszcze raz popatrzę sobie na to miasto Provadia, które urzeka położeniem. Więc wchodzę taki mini wąwóz, za chwilę się w nim zanurzę. Kamienny wąwóz, który został wykuty w skale przed wieloma wiekami, a tutaj resztki mostu, ale został pewnie odnowiony wielokrotnie. A to jest opis tej bramy, która tu była. Częściowo jest odbudowana. Tu widać most, a sama wieża, czyli brama, która kończyła ten most, taką wieżą obserwacyjną, miała wysokość trzech metrów. Wydaje mi się, że więcej. Chyba źle doczytałem, bo się śpieszyłem. O, i tutaj. No pewnie, że więcej tam. Jeżeli to restaurowano według jakichś starych kronik, no to sama brama ma... Aha, to sama brama pewnie, a wieża to na pewno jeszcze dwukrotna wysokość tej bramy. I na dół patrzymy, jak ktoś się nie boi. Urwisko. Idziemy jakby pomostem na tym murze naturalnie zbudowanym, a po drugiej stronie też mamy wąwóz, piękny, kolorowy w słońcu, zatopiony w słońcu i kolorystyka listopadowa, tak jak wspomniałem. Nawet jest dosyć ciepło, jest osiemnaście stopni, ale to jest normalna temperatura w połowie listopada. Tutaj bywają wiatry, ale dzisiaj nawet nie ma takiego dużego wiatru. Zmierzam teraz w kierunku krzyża, który tam widać na horyzoncie. To jest jakby druga część tej twierdzy, bo one były połączone, te dwie części, tym właśnie mostem, który się już zamienił w taką kładkę. Fajnie się tu spaceruje z takimi widokami po obu stronach. I po tej, po tej stronie. Słońce nawet razi. Nie jestem przygotowany i nie mam okularów, ale spodziewałem się raczej chłodniejszego dnia, ale jest fajnie i trzeba korzystać.
Tutaj jest bardzo wąska przestrzeń między wąwozami. Tu jest ścieżka na szczycie, a tutaj klify. I tam widać krzyż trochę z boku. Ciekaw jestem, jaką ma wysokość. To przeczytamy. Urwiska są dość dostępne. Można sobie tu pospacerować między kamieniami na własną odpowiedzialność. A tam drzewa. I jesteśmy pod krzyżem, ale chcę uwiecznić tą skałę, ponieważ jak wiele, wiele takich klifów, ta też ma taką strukturę pionową i tam jest kawałek ogrodzenia tuż pod krzyżem. A tu taka soczysta zieleń, aż iskrzy trawka, która po porannej rosie jeszcze jest wilgotna. Muszę tu, jak mnie to zawsze kusi, spojrzeć w tą przepaść. Ale idziemy dalej. I można sobie spacerować. I już jesteśmy za twierdzą i w kierunku północnym pojawiają się wzgórza, z których pewnie jeszcze ładniejszy widok będzie na twierdzę, która będzie w tej chwili prosto pod słońcem, czyli widoczność będzie ograniczona, ale i tak jest pięknie, po prostu cudownie. Dobre miejsce na wypady jesienne. I nie tylko.
Postanowiłem drugą stroną przejść, tu też jest ścieżka i chyba łagodniejsze są te zbocza. Pewnie można byłoby się pokusić, żeby tu pochodzić dłużej i nawet bezpieczniej po, te, po tej stronie. A ścieżka jest tutaj. A oddaliłem się trochę od krzyża, za którym właśnie jest właściwa twierdza. Tam dalej widać góry Bałkan czy Stara Płanina. W zasadzie można byłoby zrobić sobie dłuższą wycieczkę e, po tych e, brzegach tych klifów i obejść dookoła całe miasto PROVADIA a, i wrócić od strony zachodniej, tamtej stronie, bo teraz pod słońcem nie będzie widać, ale wszędzie są tak jakby półki takie skalne. Na niektórych z nich są drogi, tutaj droga do tej miejscowości na górce. Byłem tam rano i przejeżdżając e, zaobserwowałem piękny widok i mgła, która była w tym wąwozie. Nie zdążyłem porobić zdjęć, bo nie było miejsca, żeby się zatrzymać. Można więc usiąść i odpocząć, podziwiając panoramę miasta PROVADIA. Jaka tu jest skala odległości, to na przykładzie i może wysokości, to na przykładzie tego miejsca pokażę. Tam w dole jest kilka bloków najbliżej klifu, jakieś zbiorniki chyba, tam jakieś centrum handlowe i przy wjeździe już do centrum Pod samymi skałami jest jakby a, komin samochodowy albo coś w rodzaju takiego złomowiska. Samochody wyglądają nie najgorzej, więc tam jest duży plac obok, ale stąd w tamtą stronę nie ma żadnej ścieżki. Trzeba schodzić schodami, które są e, za tym mostem z wieżą e, obserwacyjną i tam mm, jest to chyba dziesięć schodów metalowych i nazywają je diabelskie schody, bo to są bardzo uciążliwe, żeby wejść tutaj na ten płaskowyż.